Mimo że pochodzę z gminy wiejskiej, ze wsi, niemniej jednak nie miałem przyjemności darcia pierza. Natomiast pamiętam takie pierzawki urządzane, może nie w moim domu, ale urządzane, gdzie moja mama była, uczestniczyła. Trwały one znacznie, znacznie dłużej. Dzisiaj tutaj to trwa półtorej godziny. Prawdziwe pierzawki trwały tak z reguły od godziny osiemnastej do dwudziestej czwartej i kończyły się oczywiście poczęstunkiem, zabawą.
Obserwatorem jestem, jestem tutaj w Rzeczycy już kilka razy, natomiast przyznam się, że dwa lata temu brałem udział, to znaczy byłem w innej miejscowości na takim darciu pierza i pani mnie zaprosiły również w to, w to grono osób, które darły pierza, pierze i oczywiście no, musiałem spróbować, jak to, jak to się robi. Nie jest to trudna oczywiście praca, niemniej jednak no, to, ta, ta sprawność rąk jednak musi, musi być, ale to nie o tym chciałem powiedzieć, że, yy, że byłem uczestnikiem właśnie tym aktywnym w darciu pierza, tylko najciekawszy był moment taki, że kiedy wróciłem do domu po tej imprezie, a byłem ubrany w garnitur sztruksowy, to wtedy było widać całą imprezę na moim garniturze.
Bartek Karwat, ukłoń się ładnie, Bartuś. I Mateusz Zarychta. Wszystko nasze, nasze rzeczyckie chłopaki, znaczy rzeczyckie, gminne. Bo już Zarychta na mnie spojrzał, bo on z Roszkowolski. Ale rzeczycki. No i wzmacnia ich Adaś Żerek, pasjonat instrumentów dętych, no trochę nie rzeczycki, ale prawie nasz.
Powiem tak, ja śpię pod kołdrą z naturalnego pierza. Jest naprawdę super kołdra.
Nie zawsze, ale tak, ale mam dwie poduszki, które są właśnie z pierzawki, które są z pierzawki, otrzymałem na pamiątkę z pierzawki, mam dwie poduszki, natomiast jedną z kołdr mam oczywiście z pierza, z tym, że nie jest to pierzyna, ale jest to, jest to kołdra pikowana, ale z pierza, ale to z pierza i to oczywiście tak i, i powiem, że oczywiście, że, że to się śpi pod tym bardzo zdrowo.
W ogóle pierzawka ma trochę dłuższą historię, bo dwa, przez pierwsze dwa lata była, była pierzawka gminna, czyli w miejscowości z gminy Rzeczyca zbierały się w Gminnym Ośrodku Kultury. Pierwsza powiatowa pierzawka też była w Gminnym Ośrodku Kultury. Dopiero od chyba siedmiu lat mamy tutaj to miejsce przyjaznej nam O S P w Rzeczycy i robimy sobie tutaj pie-, darcie pierza. Y, oczywiście y, pomysł y, podsunął wójt gminy Marek Pałasz, y, rozszerzając to na powiat. Po nas, po tej pierzawce powiatowej, y, cały powiat y, wymyślił kolejne konkursy regionalne, które cieszą się też nie mniejszym, nie mniejszym y, powodzeniem. Natomiast ja bym chciał y, powiedzieć, że nasza pierzawka nie kończy się samym darciem pierza, bo uzyskane pierze służą na poduchę dla pierwszego obywatela każdego następnego roku. I wbrew temu, co mówią w powiecie, że w gminie Rzeczyca jest najdłuższy konkurs, to biorąc pod uwagę tradycję tej pierzawki, to on jest maksymalnie krótki, ponieważ jak wiem, ja pamiętam i z opowieści też z moimi kobietkami z kół gospodyń naszej gminy, to pierzawka rozpoczynała się o godzinie osiemnastej, trwała do dwudziestej czwartej, potem jeszcze był wyskubek, czyli taka potańcówka. Także jeżeli u nas drzemy pierze półtorej, dwie godziny, to niech kobitki z powiatu tomaszowskiego nie narzekają.
Ciekawe. Tak. Włodek kwiatek trzyma w garści prawą, w prawej garści, a lewą dziarga. A to nie powinno tak być, chyba że on jest lewy, lewy chłopak. Lewus? Włodek, ty lewą dużo rzeczy robisz lewą? Dobra, potem powiesz. Tutaj zobaczymy.
Kasiu, Kasiu, kochanie, daj mi buzi na polanie.